Anita ze ŚOPW w przejmujących słowach o chorym mężu. To przewartościowało wszystko. Adrian Szymaniak, znany z programu Ślub od pierwszego wejrzenia, od ponad miesiąca przeżywa prawdziwy dramat. Życie jego i jego rodziny zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni. Wszystko za sprawą okropnej diagnozy neurologicznej. Teraz o sytuacji we wzruszających słowach opowiedziała ukochana żona Adriana. W ostatnich tygodniach Adrian Szymaniak ze Ślubu od pierwszego wejrzenia mierzy się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Wszystko zaczęło się od niepokojących objawów neurologicznych, które skłoniły go do wizyty w szpitalu. Tam lekarze zdiagnozowali obecność guza mózgu, wymagającego natychmiastowej operacji. Adrian przeszedł kolejny zabieg. Pojawiły się komplikacje. Choć zabieg został przeprowadzony, nie przyniósł oczekiwanej ulgi i wkrótce pojawiły się komplikacje. U Adriana rozwinął się krwiak lub wodniak, który wymagał kolejnego, nagłego zabiegu chirurgicznego. Mężczyzna wciąż przebywa w szpitalu, a jego powrót do domu musiał zostać odłożony na bliżej nieokreślony czas. Do tej pory to głównie Adrian dzielił się z fanami swoimi przeżyciami i stanem zdrowia, publikując regularne aktualizacje w mediach społecznościowych. Teraz głos zabrała także jego żona, Anita Szydłowska, znana widzom z tej samej edycji programu. Jej wpis wzbudził ogromne emocje i poruszył fanów pary, którzy od lat śledzą ich losy. Dziś mija ponad miesiąc, od kiedy nasz świat się całkowicie zmienił. Z beztroskiego planowania wakacji zaczęliśmy walkę o zdrowie i życie. Nic nie wskazywało wcześniej na poważną chorobę męża, nie było żadnych objawów, do dnia, w którym z powodu bólu głowy, halucynacji i nudności zabrała go z domu karetka. Bardzo szybko w badaniach odkryto guz mózgu. Do dziś nie wiemy, jaki dokładnie jest jego rodzaj, czekamy na wyniki histopatologii. Mąż jest już po dwóch operacjach. Trzyma się niesamowicie dzielnie i swoim humorem rozbraja cały personel szpitalny. Żartuje nawet na sali operacyjnej. Podchodzi bardzo zadaniowo do walki i jest dla mnie inspiracją, zaczęła Anita.
Anita szczerze o diagnozie. Całkowicie mnie to zmieniło. Żona Adriana przekazała także, jaki wpływ na nią ma cała sytuacja. Mnie też całkowicie to wydarzenie zmieniło. Przewartościowało mój system wartości, na którego czele stanęło zdrowie i rodzina, nasza siła, dzięki której każdego dnia wstaję i działam, zaznaczyła. Anita podkreśliła także, że w ostatnim czasie nauczyła się przyjmować pomoc i troskę. Zaapelowała także do fanów i obserwatorów o to, aby w tak trudnych momentach, jakimi są chociażby diagnozy nowotworowe, pozwolić chorym i ich bliskim na takie działanie, jakiego w danej chwili potrzebują. Zaznaczyła też, że dzięki tej sytuacji stali się jeszcze mocniejsi jako rodzina. Już teraz nic nas nie złamie, a nasz związek jest teraz silniejszy niż kiedykolwiek. To prawdziwa miłość i w takim momencie czujemy najmocniej jej sens, napisała. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję za wszelkie wsparcie dla Adriana i naszej rodziny. Czujemy, że nie jesteśmy sami, dodała na koniec.